Siema, tutaj Król Galaxycrafta. Dzisiaj ze mną ten oto typ, co był w kolejnym odcinku, Dolaros.
No, zabij.
I w tym odcinku musimy dropnąć jeszcze takie 4 klucze. I spróbujemy... Smok. Ej, a jak już... A co tam się dzieje?
Pomóż mi, a nie.
Dobra, a powiedz coś?
Co?
Chodzi z tymi kluczami. Ile jak dasz 5 kluczów i jak ci się nie uda pokonać smoka, to będziesz miał te klucze?
Nie.
To trudne będzie.
Po prostu tego smoka nie dasz rady pokonać.
To będziemy musieli nabić.
Dawaj poty, poty mi dawaj. Ile masz? Czerwonych. W ogóle nie mam potów.
Czekaj, ja ci... To ja mam całe kół! Czekaj, ja ci dam staczkę. Weź.
Tyle no.
To ja mam więcej, ale tyle ci dam. Jak nie wystarczy, to rzucę. Dam ci te większe. Masz te lepsze.
Ho, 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 ho. Nie dałeś mi tamtych.
Masz jeszcze 200 i to masz. To masz. Już? No. Tyle wystarczy.
No, mam 95%. To raz, dwa.
No to dobra. A ja mam całe kół z tego.
Chłopie, masz większy level, to mi pomóż.
Tak. Sekunda.
Odejdź.
EQ muszę ogarnąć. Tak. Który oni mają tu level?
No, ja.
A 90 mają. Czekaj.
Pokaż jaku całe.
No. Co? No głupi nie miałem. Czekaj, muszę sobie coś założyć.
Tu sura leć.
Yeah. Co to założę i jedziemy. Karate umiem. Czekaj.
Zabij mi ich.
Ja ekspię tu! Wykończę go. A wiesz ile...
Dedłeś?
Nie byłem. Wiesz ile ja mam procent? Weź mnie nie bij.
Ile?
28. Sorry, sorry, sorry. Czekaj.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Nie ma, nie ma za co. Fuck!
Ja, lol, ja tu ekspię. W innych rzeczach to ja nie ekspiłem.
No.
Ja mogę ci dać łzy, ale potem. A gdzie jesteś?
Wywaliło mnie, ale już wbijam.
A ja tych no i napierdzielam w spacji. A jo, na pożegnanie się masz pożegnać, a nie nic.
No już wbijam.
A co to jest? Czekaj, mam dla ciebie zbroję, nie wiem, czy chcesz. To jest zbroja Boga Smoków.
Mam. Do hitu.
Plus 9.
A to daj.
A ty masz ile plus?
No zero mam. Też mam taką.
To żartowałem, ja plus 9 nie mam. Ale mogę ci ulepszyć. Daj to, zdobędę łzy ci ulepszę. Czekaj.
Po co łzy?
No żeby była lepsza. Wow, na kwanki ulepszę. Czekaj, dedłem. Jak ja tu się nie...
Magiczny metal no trzeba, nie trzeba łzy.
Ale z łzami będzie lepsza.
Łez.
Jak chcesz. Ale to potem tu się szybko kończy. Ja ci na razie nie pomagam, bo no wypierdzielać. Muszę najpierw kół ogarnąć. Ja piera, ale tutaj są mocni. Wiem, gdzie są silniejsi. Dolina Śmierci. Kurde, 111 nabijam.
Nie, tam są nie silniejsi. Łatwiejsi.
Patrz, patrz, a to moje. Chcesz sztabkę 2 milionową? Za ile ją się przyda? Nie wiem. Ej, masz tu sztabkę. Nie wiem, czy chcesz. Weź mi miecza.
Patrzcie, tu mam łuk. Tu mam... Poczekaj, pokażę ci zbroję fajną. Na ninja. Poczekaj.
Dobrze.
Patrz. Ja pierdzielę.
No kurde. Weź tych debili na razie, bo health mało. Dobra, pomagam.
Ja pierdzielę.
Ej.
Ja zaraz wchodzę.
To sekunda. Ja z nimi powalczę. A jo! Weź szybko wbij i tu pomóż, żeby mnie nie zabili. Będę sprawdzał, ile to się nagrywa.
To weź wyłącz nagrywanie już.
Nie, zobaczę, ile się nagrywa. To będzie szybko. Ja tam jeszcze 4 minuty i... Pierdol. Czekaj. Wiesz, jak łzy wyglądają? Powiedz, jak z...
Chłopie, powiedziałbym ci coś, ale nie będę się odzywał.
Czemu?
Jestem u smoka.
Na pewno nie. Jak tam się tepnąłeś?
A patrzcie.
Jak się tepnąłeś?
Wyłącz nagrywanie już. Patrzcie, widzisz mnie? Elo.
Przeszłeś przez ścianę? Czy to nie?
Dałem klucze.
Czy ty się tepnąłeś?
Kluczami.
Skąd miałeś klucze?
Weź włącz nagrywanie na trochę.
To weź tu przyjdź na razie i się...
Dam więcej informacji. Wyłącz nagrywanie.
Ale chodź tu i się tylko przeżegnamy. No chodź tu, bo już będzie koniec odcinka za chwilę. Dolaros! Chodź tu!
No wyszło.
Weź ich, czekaj, najpierw ich zabijmy na chwilę. I wtedy. Dobra, chodź daleko od nich i...
Dobra, zabiję ich zaraz.
Tylko się przeżegnać. No nie można.
2% mi brakuje.
No to chodź tu szybko, bieg. No to nabij te 2% i powiem, że w kolejnym odcinku nie powiem co.
No.
Sami się nie dowiedzą. Ja ci powiem po odcinku, co będzie w kolejnym odcinku.
No.
Czekaj na... Jezu, ale tu mnie szybko zabijają. Kurde, no nie trzeba było mu przydawać miecza. Ale będę miał lepszony miecz.
Ej, jo! Wiesz, gdzie jest taki duży sura? Co u niego ulepsza się miecze? Wiesz, gdzie to jest? Daj, ja ci ulepszę miecza.
Nie.
A jaki masz miecz?
Ale po co? Wystarczy kupić magiczny metal.
Za ile?
Parę jungów i plus 9 masz wszystko.
Daj tam. Dolaros,
No.
chodź tu za mną, bo chcę się przeżegnać. Chodź tu. Szybko, jak możesz. No kurde, no dajcie się przeżegnać. O. Dobra. Dzisiaj był ze mną Dolaros i to był PandoraMT2. Cześć.
Idę dasz.